Który właśnie tam zjada polubienia z talerzyka, jest właśnie grzebanie w uchu. Takie mu wyzwanie wymyśliłem. Łapiemy Miking. Miking łapiemy, widzę twoje komentarze. Łapiemy Mati, który wysyła o panie, to ty na mnie, łapiemy Mati. Łapiemy, łapiemy Ninja Fan. Mati łapiemy, łapiemy, to mamy 100 tysięcy równe polubień. W tym momencie mamy 100 tysięcy i 100 polubień. Rośną polubienia, mamy równe 100 tysięcy, ponad już. Ponad 100 tysięcy polubień.
Gratuluję, ja mam 30.2 tysiące, 33.
To mając przewagę nade mną w punktach, ci widzowie powinni już zrobić też 100 tysięcy i u pana. Powinniśmy mieć dużo polubień.
Nie, nie przesadzaj.
Bo
Chłopie, ja jestem jeszcze takim, jeszcze nikłym TikTokerem i w ogóle ja pod TikToka tak nie podchodzę za często.
no ja ogólnie jestem youtuberem, tak?
Dobra, mamy 51, tak nie mówimy w uszach, proszę państwa. To będzie dziwne, ale dobra. I wygrałem. Ura, wygrałem.
Wygrał, jest je. Grzeba, robię cię screeny, łapiemy, łapiemy tą osówkę.
Ała, to boli.
Tak jest, to boli. Kurczę, widzieliście, włożył tu palec w ucho, a tym uchem wyszło mu. Jak to się stało? Ja to widziałem, serio. <laughs> Dobra, dziękujemy za te dwie.
Pokażę lepszą akcję, poczekaj. Umiem robić białe oczy jak demon. No i prawidłowo, mordo.
A umie pan ruszać uszami?
O, skubany, nie, nie umiem.
No.
Umiem, czekaj.
<coughs>
Coś umiałem. Umiałem growlować, w sensie pod taki metal. Na przykład kolega ostatnio mi powiedział, zrób Ave Szatan. Ja takie Ave Szatan! No nawet nieźle, tylko musisz bardziej tutaj przepona. O tu. Ja tutaj mam wielki
Kurde, boję się o głos, boję się o głos, bo ja cały czas gadam non-stop. Boję się trochę o głos.
No tak, mordo.
Dobra, dziękujemy za bitwę.
Ale mamy wygraną pierwszą.
Dziękujemy za dwie rundki. Udało się dotrzeć do drugiej rundki. Jak coś, proszę mnie łapać.
Na pewno, mordo.
Proszę mnie łapać, jak będę miał live'y. Będziemy walczyć. Dzięki wielkie dla moich widzów serduszka.
Jasne, mordo.
Dla pana widzów i dla pana również serduszko.
Nie ma sprawy.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie za bitwę. Te, ile jest czasu, bo ja się minutę zagubiłem, nie? Dobra, kochani. Jesteśmy 100 tysięcy polubień. Ja nie wierzę. Nie wierzę. 7. Nie robię więcej, bo i tak oszukuję.
Kochani, bitwa była mocna, mieliśmy tak mocne osóbki. Spróbujemy, kochani, jeszcze z kimś powalczyć. Spróbujemy jeszcze z kimś powalczyć. Trolka już mieliśmy. Spróbujemy. Spróbujemy z Agunią powalczyć. Mamy tutaj możliwość zaproszenia jeszcze kogoś, póki trwa trening. Kochani, póki trwa trening. O Jezu. Tap, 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 tapuj. A zrobimy jeszcze jedną serię, bo nie chce mi się. Tak, tak, łapiemy, łapiemy. Czy Mati, Mati, Mati? Walczymy z Mati. Walczymy, kochani, w pierwszej serii o 100 punkcików. Mamy Matiego, walczymy z nim. Walczymy z Matim. Mamy go w obserwowanych, więc coś już kiedyś robiliśmy. Coś już kiedyś robiliśmy. Dobra, nie będziemy szaleć. Zrobiliśmy 3 powtórzenia. Zrobiliśmy 3 powtórzenia. Nie będziemy szaleć, bo to jest i tak już o serię za dużo. O serię za dużo, a nie zrobiliśmy wymaganej ilości 9 powtórzeń w tej serii. Więc musimy odpuścić, bo zdrowe, rozsądkowe podejście jest w cenie, a i tak mamy bardzo duży, bardzo duży ciężar na ten biceps. Więc jedziemy, kochani, dalej. Mamy 6 do 0. Czy uda się zdobyć 100 punkcików? Takie jest pytanie, moi widzowie. O panie łapiemy i twaśnicę łapiemy. Łapiemy te osóbki, które tapują.
Dzień dobry.
Łapiemy, o panie, łapiemy maleństwo.